No, cześć, cześć. Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Dzisiaj będzie czytanie dla kogo? Lwów na miesiąc październik. I już patrzymy, kochane lwy, co dla Was, co dla Was na miesiąc październik. Mm-hmm. Cudownie. Dobra, patrzymy dalej. To jest rodzina, najbliższe otoczenie i praca, finanse. Trzy karty spod spodu i omawiamy. Kochani, mm, mam wrażenie, że zaczynacie coś rozważać. Coś rozważać związanego z rodziną, z mm, pieniędzmi. Możliwe, że chcecie w coś zainwestować, planujecie coś, dokonujecie wyborów, planujecie, rozglądacie się za czymś, co, bo albo planujecie się ustabilizować finansowo, albo rodzinnie. Mhm. Pragniecie domu, pragniecie rodziny, jedno z dwóch albo dwa. Albo zależy Wam na finansach, albo na rodzinie, albo na tym i na tym. I zaczynacie się rozglądać, zaczynacie wchodzić w taką energię, jak coś osiągnąć. I kochani, jeżeli chodzi o rodzinę, najbliższe otoczenie, to mam wrażenie, że niektóre lwy, niektóre lwy zdadzą sobie sprawę z jakiejś nieuczciwości i postanawiają zadbać o siebie i chyba skupić się troszkę bardziej na finansach niż na życiu rodzinnym. Jeżeli jesteście w jakimś związku, jeżeli macie rodzinę, to sobie zdacie sprawę, że No, coś, coś tutaj nie gra, jest, jest jakaś nieuczciwość yy, i zaczynacie myśleć o sobie. Zaczynacie myśleć o sobie, być może o własnym rozwoju. Możliwe, że mm, chcecie się douczyć, chcecie wejść na jakieś wyższe stanowisko. Hmm. Albo po prostu, kochani, możliwe też, że zdacie sobie sprawę, że zbyt mało uwagi poświęcaliście sobie. Może zdacie sobie sprawę, że w jakiś sposób byliście wykorzystywani, wykorzystywane. Mm, jakaś nieuczciwość, jakaś nie, nie, brak równowagi było, był. Hmm. Może zdacie sobie sprawę, że inwestowaliście w kogoś, w coś zbyt y, dużo i w tym momencie zaczynacie inwestować w siebie. Wiem, że to finanse y, wchodzą w grę, chociaż miało być o relacjach. Y, kochani, no może być tak, że y, jeżeli słuchają mnie kobiety, y, stwierdzą, że kurczę, zbyt mało ostatnio dbałam o siebie, y, za bardzo, nie wiem, skupiłam się na inwestowaniu w dzieci, a troszeczkę może pójdę na zakupy i zadbam o siebie w tym momencie. Może być tutaj coś takiego, ale kochani, może być też coś takiego, że jeżeli jesteście w mało udanej relacji, to możecie sobie zdawać sprawę, że jesteście po prostu wykorzystywani i zaczynacie myśleć o sobie i zaczynacie inwestować w siebie. Może być też coś takiego. Jeżeli jesteście mężczyzną, to wydaje mi się, że zdacie sobie sprawę, że za mało inwestujecie w kobietę, że tu jest nieuczciwość jakaś i zaczynacie inwestować w tą kobietę. To może być przekaz dla mężczyzn. Dobra, zobaczmy sobie kartę rady do tego. No, dziesiątka pentakli, pieniądze, jakieś prezenty, jakaś darowizna, jakieś pieniądze.
Zadbajcie o siebie albo zadbajcie o jakąś kobietę. Jeżeli wy jesteście kobietą, zadbajcie o kobietę. Jeżeli wy jesteście mężczyzną, może e, kupcie coś kobiecie. Mm, bo tutaj mm, wydaje mi się, że ona potrzebuje tego zadbania o siebie, poczucia mm, takiego docenienia. A jeżeli wy jesteście kobietą, po prostu wydajcie trochę kasy na siebie. Ewentualnie na swoją mamę. Może zróbcie prezent swojej mamie. Hmm. Dobra. Zobaczmy, co tutaj się dzieje w finansach. Mam wrażenie, że tutaj ktoś, ktoś, ktoś walczy o jakieś stanowisko, o jakąś pracę, o jakieś sfery materialne. Jest walka, walka o coś nowego, walka o jakieś pieniądze, wartości, dom. Mm. Jest bardzo dużo tutaj egocentryzmu. Bardzo dużo egocentryzmu. Albo ktoś z wami walczy, albo wy walczycie o coś. Może być w pracy, o stanowisko, o pieniądze, może być też w rodzinie, kochani. O coś, o jakieś dobra materialne. Jest walka, wa- walka o coś. Kochani, uważajcie. Zobaczmy sobie, bo mam wrażenie, że nawet wiecie co, może być też walka o niezależność. Walka o niezależność również może być. Uważajcie, żeby pieniądze nie zaślepiły was. Uważajcie, bo mm, może być gra nie warta świeczki. Może być tutaj jakaś nierówna walka, która może was w jakiś sposób uzależnić. Może was e, jakaś oferta zaślepić. Możecie dostać ofertę, mm, która nie będzie korzystna dla was.
Będzie ktoś próbował Was do czegoś namówić. Oferuje nową drogę, będzie próbował namówić Was do tego yy, i będzie to prowadziło do yy, jakiejś manipulacji, do jakiegoś zobowiązania. Uważajcie na yy, oferty. Kurczę, nie wiem, na przykład sprawdźcie dobrze bank. Jeżeli chcecie wziąć yy, pożyczkę yy, z nieuczciwego miejsca, nie wiem, tak mi tutaj jakieś no, przyszły do głowy chwilówki, że ktoś chce was omamić i mm, zaślepić pieniędzmi i wyjdziecie na tym bardzo, bardzo źle. Uważajcie na wszelkie umowy, na wszelkie propozycje, bo mogą się wydawać bardzo korzystne, a one nie będą wcale korzystne. Wcale. Kochani, to nie musi się stać. Po to są karty, żeby mm, przeciwdziałać temu, co może się złego wydarzyć. Jeżeli macie taką świadomość, możecie postąpić inaczej, jeżeli posłuchajcie yy, kart. Po prostu uważajcie, kto Wam co oferuje w kwestiach materialnych, finansowych. Uważajcie na umowy o pracę nowe. Będzie tutaj się wydawało, że to jest przepiękne, a, a może Was po prostu zaślepić. O, i wyjdziecie na tym źle. Dobra, zobaczmy sobie trzy karty spod spodu. No, właśnie. Kurczę, to chyba jest po prostu do tego dopowiedzenie. Kochani, mm, sprawdźcie dokładnie uczciwość nowej oferty, bo będzie zawód, będzie żal, będzie y, płacz. Będzie płacz. Nowa oferta. Bądźcie czujni, poradźcie się kogoś, jakiegoś specjalisty, jeżeli będziecie podejmować jakąś y, decyzję, będziecie y, rozważać jakąś ofertę. Poradźcie się, sprawdźcie, być może poradźcie się jakiegoś prawnika. Mhm. W ogóle przed podpisaniem umowy jakiejś najlepiej by było skonsultować się z prawnikiem. Coś nowego będzie dla Was yy, powodem do płaczu, zranienia, straty. Uważajcie, bo to nie musi się dziać. Słuchajcie, wy wchodzicie w dziesiątkę pentakli, więc teoretycznie nic nie powinno, nie powinno wam zaszkodzić, jeżeli wejdziecie mądrze. Jeżeli nie będziecie, nie dacie po, jeżeli nie dacie się ponieść emocjom, nie dajcie się ponieść emocjom, nie, nie bądźcie tym e, rycerzem Kielichów. Odchodzicie od tej energii, więc aha, paziem. Paziem, nie bądźcie taką osobą niedojrzałą, która da się porwać emocjom. Kochani, yy, odchodzicie od tej energii i bardzo dobrze, odchodźcie. Myślcie racjonalnie, radźcie się innych. Tyle, kochane lwy, buziaki, pa!